Cześć, z tej strony Olek i dzisiaj witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przygotowałem dla Was gruby opening, czyli jeden Magical Chest to jest questów, czyli jeszcze jeden tutaj taki normalny, jeden Legendary Chest i na końcu challenge'u jeden Legendary Chest. Nie wiem, mogłem jeszcze zrobić Epic Chesta i, Legend i Giant Chesta, tylko że to na Epic Chesta trzeba czekać sześć skrzynek, ale ja no jakby nie umiem czekać, więc no to jeszcze mamy, mieliśmy by, by mieliśmy, miałbym by jeszcze tego Lightning Chest, ale już jakby nie chcę go mieć, po prostu już chcę się zabierać za ten opening, bo bardzo mi się po prostu chce to wszystko już zrobić, więc tutaj zaczynamy. Magical Chest z questów. tysiąc pięćset golda, sześć Rascalsów, dziewięć Elite Barbariansów, dziewięć pięćdziesiąt Giant Snowballów, jeden Guards, dziewiętnaście Battle Ramów, no niestety nie ma legendy, sześć Freezów jest zamiast legendy. No i mamy jeszcze Golden Chesta, z którego nam nic nie wyleci, nawet Epic nie wyleciał. Teraz będzie ma Giant Chest, serio. Co jest grane? Ja! Co to jest? Legenda z Free Chesta! Co tu się stało? Magic Archer, no dobra. Ważne, że jest legenda. Kurde no. Tak się dziwiłem, dlaczego? Myślałem, nigdy mi nie tak nie wypadło tak normalnie legenda. Dobra, tu mam jeszcze legendary chesta. Ciekawe, co tu wypadnie. No, Lumberjack, niestety nie ma nowej postaci znowu. Ale otwieramy kolejnego Legendary Chesta. I co tu wypadnie tym razem? Miner! Mamy odblokowanego Minera. Wiecie, ile tych screenów ja robię dzisiaj?
No i na koniec oczywiście Magical Chest. jedenaście rascalsów, dwa Goblin Cage, siedemnaście Spear Goblinów, trzydzieści osiem Goblin Gangów, osiem Wizardów, sześć Heali, no i dziewięć Goblin Barreli. Kurczę, myślałem, że będzie legenda kolejna, ale no niestety moje przemyślenia nie były dobre. Polepszamy tutaj sobie karty. Dobra, tutaj może... Hmm, chciałbym elektro. O. No i mamy. Kurczę, fajnie by było. Tutaj właśnie mogę sobie kupić na właśnie niedługo e, jakąś legendę. Miner fajnie, dobra. <laughs> Cały tutaj challenge zrobiony. Co jest? Enter, entry free. Co? Dlaczego nie? Co jest gram? Coś to się zgliczowało. Już zrobiłem cały challenge i teraz mamy, że mogę do niego wrócić. <laughs> Dobra, tutaj może... Mm, nie wiem, co teraz mam właściwie zrobić. No bo... No jest udany opening, jest dużo niby skrzynek. Tutaj no nic już nie mogę zagrać. No co mi to zostało? Chyba będziemy musieli się żegnać już. Niestety. W tym odcinku, chociaż no mogłem jeszcze tego Epic Chesta zdobyć. Nie wiem jak jakoś, może nie wiem. No tutaj zostało mi tylko tego pięć legend. Więc już mało do wszystkich. Mam dziewięćdziesiąt jeden na dziewięćdziesiąt sześć. Dobra, miałem coś zrobić, tylko zapomniałam co. By, przypomnę sobie za chwilę. A i w ogóle jeszcze e, wracając do tematu, to właśnie mamy, mam Mega Knighta na dziesiątym levelu, bo go sobie polepszyłem, bo z tego tutaj challenge'u ostatniego, właśnie tutaj był Magical Chest i że nie mogłem dalej grać, bo musiałem e, od, go otworzyć, więc wiecie, lepiej było, ale by było z niego legenda, więc szkoda, że tego nie widzieliście. Nie była aż taka reakcja u mnie, jak, jak trafiłem z Free Chesta w ogóle. Postać. No to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się wam taki spodobał. Jeśli tak, to zostaw łapkę w górę. Nie zapomnij też o subskrypcji, no bo yy, tak mówiłem, no do końca roku lecimy po osiemdziesiąt subskrypcji, ale już chyba nie zdążycie, chyba że tam możecie komuś od-, udostępnić mój kanał, no i by było, bardzo bym był wdzięczny. No i mu, mu, jakimś cudem mógłbym wbić te osiemdziesiąt subskrypcji, a to za te osiemdziesiąt subskrypcji może jakaś będzie niespodzianka, ale nie wiem. A tu jeszcze? Hmm. Nie. A co masz?
Nie, nie mam niestety Inferno. No nie. No niestety już się tutaj nie strajduję z tym moim tutaj gościem z klanu. Najlepszy. Nie wiem po co, ale sobie pokupywali te pass royale, po prostu żeby mieć tak samo jak ja i za to w ogóle odebrałem pięćset kasy i to, to jest fajne. To jest po prostu fajne. <laughs> Dobra, to, to by było na tyle. No i cześć!